Ameryka Trumpa nie ceni słabych. Europa powinna wykorzystać obecny polikryzys i okazać siłę, zwiększyć wydatki na obronę, wzmocnić europejski filar NATO, odbudować konkurencyjność, pokazać pazury w gospodarce, szukać partnerstw z innymi dużymi rynkami i liczącymi się krajami, zwłaszcza z grupy G dwadzieścia. Musimy dokonać głębokich zmian w funkcjonowaniu Unii Europejskiej, ale bez otwierania tematu nowego traktatu, bo to zbyt ryzykowne. Problem polega na tym, że trzeba to wszystko zrobić szybko, a jesteśmy spóźnieni o dekadę, mówi Małgorzata Bonikowska, prezes Centrum Stosunków Międzynarodowych. Rozmawiał z nią Jacek Ramotowski. Rozmowa stanowi część wywiadu opublikowanego w majowym wydaniu Miesięcznika Finansowego Bank. Czuje się pani europejskim darmozjadem? Nie rozumiem. Tak mówili o nas najwyżsi przedstawiciele rządu U S A na czacie na Signalu. Wydaje się, że nowa administracja amerykańska nie żywi zbytniej sympatii do Europy. Zapewne dlatego, że jest postrzegana jako bastion liberałów, lewaków i wszystkiego, czego trumpiści najbardziej nienawidzą. Rzeczywiście większość rządów w Unii Europejskiej nie reprezentuje prawicowego, a już na pewno nie skrajnie prawicowego punktu widzenia. Awersja Donalda Trumpa do Europy ma podłoże polityczne, zapewne także wynika z krytyki pod jego adresem w czasie rządów Joe Bidena. Europejscy liderzy nie ukrywali sympatii do demokratów i antypatii do Trumpa. Nowa ekipa w Białym Domu to pamięta. Pewnym wyjątkiem z ich punktu widzenia jest Giorgia Meloni jako liderka włoskich konserwatystów i premierka prawicowego rządu. I być może trochę Emmanuel Macron ze względu na jego osobiste starania oraz historyczny splendor i prestiż Francji. Jednak te wyjątki nie zmieniają generalnie sceptycyzmu do Europy i niechęci do Unii Europejskiej. Można kogoś nie lubić, mieć urazy, ale mimo wszystko dobrze z nim współpracować. Tak bywa w każdej organizacji. Czy to jest sprawa wyłącznie urazów, emocji, czy może jest to kwestia strategicznego wyboru, że U S A nie chcą być i nie będą sojusznikiem Europy? Donald Trump i jego administracja uważają, że Ameryka nie powinna już się zajmować całym światem i wydawać na to kolosalne pieniądze, chroniąc na przykład takie miejsca jak Europa. Ameryki dzisiaj nie stać na bycie globalnym policjantem. A skoro tak, to zamiast pompować miliardy dolarów w interwencje na różnych kontynentach, w tym na przykład w Ukrainie, lepiej je przeznaczyć na poprawę sytuacji we własnym kraju.
Dlatego priorytetem nowej administracji U S A jest odbudowa potęgi amerykańskiego państwa i poprawa różnych rzeczy, które ich zdaniem nie działają dobrze, czyli na przykład odbiurokratyzowanie i odchudzenie rządu, poprawa infrastruktury, pozbycie się nielegalnych imigrantów. Cały ten plan jest opisany w dokumencie Projekt dwa tysiące dwadzieścia pięć, opracowanym przez kilkadziesiąt osób z kręgów republikańskich, na czele z think tankiem Heritage Foundation. Dokument ten ma prawie tysiąc stron i prezentuje szczegółową wizję zmian w poszczególnych sektorach funkcjonowania państwa. W kampanii Donald Trump podkreślał, że to nie jego dzieło i że on nie ma z tym planem nic wspólnego. Teraz jednak widać wyraźnie, że jego administracja w praktyce realizuje ten program. I co z tego dla nas wynika? Dla nas wniosek jest taki, że Trump ma inne priorytety. Chce uczynić Amerykę wielką, więc przestaje go interesować reszta świata. Odpuszcza sobie pilnowanie światowego porządku i międzynarodowego prawa. Liczy się tylko to, co jego zdaniem jest dobre dla U S A. Co z tego będzie? Światowy bałagan, bo Ameryka jest wciąż najpotężniejszym państwem, ale sama już nie daje rady. To oznacza, że albo wejdzie w ostrą rywalizację, albo będzie się chciała podzielić strefami wpływów z państwami, które uznaje za potęgi. Na pierwszym miejscu są Chiny. To może oznaczać dążenie do odtworzenia nowego bipolarnego układu, znanego z czasów zimnej wojny. Glob był wtedy podzielony na dwa zwalczające się obozy, którym przewodziły U S A i Z S R R. Tak zwany trzeci świat, który usiłował pozostać neutralny, w istocie był terenem rywalizacji tych dwóch potęg. Teraz miejsce Z S R R mogą zająć Chiny, ale Rosji się to nie podoba, Europie zresztą też nie. Dlaczego? Bo w bipolarnym ładzie nie jesteśmy podmiotem, nie siedzimy przy stole, tylko leżymy na talerzu. Ktoś inny nam urządza świat. Trump nie tylko nie lubi Unii Europejskiej, ale też się z nią nie liczy. Znacznie bardziej poważa Rosję. O co Trump gra z Rosją? W pierwszej kolejności Trump próbuje wygasić wojny w Ukrainie i na Bliskim Wschodzie. Jednak ma bardzo uproszczoną wizję rzeczywistości. Wierzy, że mu się uda doprowadzić do rozejmu w Ukrainie poprzez negocjacje z Kremlem. Jego stosunek do Putina to mieszanka respektu dla siły Rosji jako największego terytorialnie kraju na świecie i mocarstwa nuklearnego oraz swego rodzaju podziwu dla Putina jako silnego przywódcy. Na tym tle Europa wypada w oczach Trumpa słabo. Jest w drugiej lidze? Trumpowi i jego ekipie się wydaje, że Europa nie jest im potrzebna do zakończenia wojny w Ukrainie. Uważają, że trzeba się z konieczności liczyć ze zdaniem Rosji, natomiast Ukrainę można będzie do wszystkiego przymusić, bo przecież zależy od amerykańskiego wsparcia.
Trump nie bierze pod uwagę, jak ważna dla Ukrainy jest postawa Europy. Trumpiści krytykują europejskich liberałów i lewicę, a wspierają ugrupowania prawicowe, konserwatywne, skrajne, takie jak A F D w Niemczech. Administracja Trumpa chciałaby innej Europy, jej skrętu w prawo, większej liczby takich rządów jak ten w Budapeszcie czy w Rzymie. Jednocześnie Unia Europejska to dla Trumpa abstrakcja, zaś pojedyncze państwa Europy są drugorzędnymi aktorami w globalnej grze, w której liczą się przede wszystkim Chiny, ale także Rosja. To znaczy, że musimy wejść do pierwszej ligi? Za jaką cenę? Europa, żeby się liczyć, musi przede wszystkim się przeorganizować i pokazać swoją siłę w działaniu, a nie w słowach. Czyli zwiększyć wydatki na obronę, przeorganizować przemysły zbrojeniowe tak, żeby ze sobą współpracowały i więcej produkowały, wprowadzić wspólne zakupy uzbrojenia z innych krajów, takich jak U S A, a jednocześnie zmniejszyć skalę tych zakupów, aby więcej zamawiać w Europie. Musimy także pokazać, że jesteśmy w stanie wspierać Ukrainę, nawet jeśli Stany Zjednoczone tego już robić nie będą. Zareagować na bierność Amerykanów wzmocnieniem europejskiego filaru NATO i przeorganizowaniem zasad kolektywnej obrony, aby w dłuższej perspektywie udźwignąć odpowiedzialność za bezpieczeństwo kontynentu. W krótkiej perspektywie jest to jednak niemożliwe, dlatego Europa będzie nieustannie rozmawiać z Amerykanami, aby ich przekonywać, że lepiej wyjdą na współpracy. Jednocześnie Unia Europejska powinna pokazać swoje gospodarcze pazury, czyli przedstawić silne karty w odpowiedzi na amerykańskie cła. Unia Europejska musi się odbiurokratyzować, uruchomić Europejski Fundusz Konkurencyjności, uprościć procedury dla biznesu, a jednocześnie zacieśniać relacje z dużymi rynkami, takimi jak Indie czy ASEAN. Jednym słowem trzeba robić swoje i się wzmacniać. Mamy szansę? Europa jest bardzo potężnym graczem gospodarczym i bardzo atrakcyjnym rynkiem, dlatego Rosja odczuwa nasze sankcje. Trump właśnie zaczął wojnę gospodarczą i amerykańska gospodarka też to odczuje. Proszę popatrzeć, co się dzieje z wartością amerykańskich spółek. Spadają. Za to rośnie inflacja, a to zaboli amerykańskiego konsumenta. Europa nie chce wojny handlowej, ale nie może Ameryce pokazywać słabości, bo wtedy tym bardziej nas nie będą traktować poważnie. Mamy liczne wnioski z raportu Maria Draghiego, program Rearm Europe. Weszliśmy na dobrą ścieżkę? Unia Europejska przeszła do czynów i robi to, jak na swoje możliwości, bardzo szybko. Problem w tym, że jesteśmy spóźnieni mniej więcej o dekadę. Gdybyśmy zaczęli wprowadzać te zmiany, kiedy Rosja zajęła Krym w dwa tysiące czternastym roku, bylibyśmy dziś w innej sytuacji. Powiedzmy sobie szczerze, że po pierwszej wygranej Trumpa Europa go przeczekiwała, licząc, że to błąd systemowy. Jak w dwa tysiące dwudziestym roku wygrał Joe Biden, odetchnęła z ulgą.
Powrót Trumpa przyjęto z rozczarowaniem, ale nikt chyba nie przewidział skali zmian. Postępowanie nowej administracji zaskoczyło Europejczyków. Wszyscy się spodziewali, że to będzie trudny prezydent, ale nikt się nie spodziewał, że Trump zacznie uderzać w sojuszników takich jak Kanada czy Dania, a układać się z Putinem. Zapraszamy Państwa do lektury całego wywiadu, który dostępny jest w majowym wydaniu Miesięcznika Finansowego Bank. Czytał profesor Krzysztof Opieliński.